Szalabala, szalabala, witam was serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Seicento dzisiaj będzie jeszcze użyte. A dlaczego? Bo jadę na Trójstyk, a na Trójstyk jadę od strony polskiej, czyli jak każdy turysta. Dlatego też założyłem sobie ten otóż piękny kapelusz, biała koszuleczka, dobrze, że nie żonobijka, i po prostu ruszam trasą, którą wy też możecie stąd jechać, bo są trzy możliwości, nawet cztery. Pierwsza to jest wyjazd stąd autem na Jaworzynkę i wiecie, obok Istebnej, cyk, Trójstyk od polskiej strony. Druga to jest pojechać stąd autem do Słowacji i ze Słowacji iść tam. Trzecia to jest pojechać stąd rowerem, granicą i jest to super opcja, tam i z powrotem, to jest dwanaście i pół kilometra w jedną stronę. I czwarta opcja to jest pojechać pociągiem stąd na Słowację i wrócić znowu pociągiem. Wybieramy w tym odcinku opcję najłatwiejszą i najbardziej standardową, czyli opcję wyjazdu po polskiej stronie. Idziemy. Zobaczcie na ten piękny napis. Słuchajcie, i właśnie ze Zwardonia jadąc sobie, możecie główną drogą, możecie yy, tą drogą poboczną, czyli starą, po prostu jedzie się do Lalik i w Lalikach w lewo na Koniaków. Koniaków Istebną. Jak tu pokazuje Jablunkow. No bo wiadomo, yy, to jest prawdopodobnie to są Czechy. I no jest przypał niewielki, albo nawet wielki, a mianowicie e, pokazało mi, że jadę na rezerwie, a w Seicento to nie jest tak jak w innym aucie, że jeszcze pięćdziesiąt kilometrów zrobisz, tylko tu rezerwa oznacza stary, masz kilka kilometrów, a jesteśmy w dupie, czyli, znaczy pozdrawiam wszystkich mieszkańców Koniakowa. Nie chodzi o to, że Koniaków to zła miejscowość, tylko chodzi o to, że miejscowość, w której nie ma stacji benzynowej. Więc jedziemy najpierw do Istebnej zatankować, żeby się nie zaskoczyć. I jak się zatankujemy, to wrócę na punkt, w którym powinienem jechać prosto, a nie w prawo. I po prostu będziemy kontynuować tą podróż i pokazywanie wam świata. Jedziemy cały czas na luzie. E, powinienem minimalnie przyhamować, ale zaraz jest przed nami górka, więc nie chcę przyhamować. Ogólnie <laughs> oszczędzam. Mamy do stacji benzynowej na moje oko półtorej kilometra. Nie mam pewności, <laughs> czy się uda. No naprawdę tu w Seicento to jest chwila i jest po wszystkim. Jesteśmy na Orlenie, to taka stacja benzynowa z kapitałem polskim.
No, ale mocno kontrowersyjna. <laughs> Pytanie, ile damy zarobić prezesowi? Zatankuję za, no za stówkę, bo te, te w tych czasach to, to jest minimum. Wiecie, co wam powiem? Powiem wam, że samochodem od Odkryj Auto, które nowy kapturek, wiecie ile płacę za sto kilometrów? Bo jest w gazie. sto złotych. czterysta kilometrów za sto złotych. Masakra. Teraz wracamy do punktu, w którym powinniśmy być od początku. A, jedziemy, kurwa. Czy na pewno dobrze pojechałem? Dobra, dobrze. No, i już mamy pół baku, bo tutaj bak to jest tyle, co zrobisz piętnaście kilometrów. O, zobaczycie moje najgorsze przyzwyczajenie. Z tyłu zawsze. <laughs> Cyk. I za mną później zawsze puchy leżą. Ale przynajmniej puszki nie po piwach, tylko po najwyżej energy drinkach. Bo piwa się nie pije jeżdżąc samochodem. To chyba logiczne. Patrzcie na te widoki. Wyjeżdżamy z Koniakowa, wjeżdżamy do Istebnej. Hej! Tu się po prostu jedzie i, i ogląda widoki. Oczywiście tą trasę również możesz śmiało zrobić na rowerach, bo są chodniki. Ścieżka rowerowa jest, ale bardziej tak yy, przez góry. Robisz jak chcesz. Jaworzynka to już znak, że zbliżamy się do miejsca, w którym skręca się na rondzie w lewo. I tam będzie trójstyk. Pikuś. Gdybym był bardziej rozumny i nie jeździł bez paliwa, to bylibyśmy tam dwadzieścia minut. Seicento odchodzi od Fazowskiego na początku przyszłego roku, naprawdę. Co jak co, ale ono się w góry nie nadaje. Można powiedzieć, że jesteśmy prawie na miejscu, bo tu jest parking autobusów. Takie, chyba ktoś to nazwał kiedyś rondem, a w tamtą stronę jest parking dla samochodów na Trójstyk. Ale czemu się zatrzymałem, to już wam pokazuję. Zwardoń trzy i pół godziny. Powiem szczerze, że jestem mocno zaskoczony, że pokazuje trzy i pół godziny. To jest prawdopodobnie czas, który jest po prostu średnią, czyli dla ludzi średnich. Jak jesteś szybki, to zrobisz to w dwie godziny, a jak jesteś wolny, to zrobisz to w pięć godzin. A średnia między wolnymi a szybkimi widocznie trzy trzydzieści. Słuchajcie, Trójstyk to jest takie piękne miejsce, gdzie stykają się trzy kraje. Czechy, Słowacja i Polska. I powiem wam szczerze, że sami zobaczcie, kilka lat temu tu było mocno skromnie, a teraz naprawdę wygląda tu imponująco. Można przyjechać, dzieci się pobawią, zobaczą trzy kraje naraz, staną sobie na słupku i będą w trzech krajach naraz. Widać, że jest to świeżo zrobione, bo jak widać tutaj e, jeszcze trawa nie zdążyła wyrosnąć, ale my sobie obejdziemy całość, bo naprawdę Wow. Patrzę, czy są na przykład kibelki. Na razie nie widzę, ale podejrzewam, że można skorzystać yy, w, po czeskiej stronie. Do czeskiej strony się idzie około minuty. <laughs> I już możesz skorzystać. Polska strona, trzeba przyznać, naprawdę, że ma najładniejsze atrakcje, ale to jest tutaj trójstyk, więc to jest dla wszystkich, dla ludzi z wszystkich krajów świata. Ale czuć solankę. Fajnie, dobre. Piękny słupek zawsze mnie wzrusza i na pewno będę chciał przy nim zdjęcie, bo jest to słupek, który symbolizuje, że właśnie wkroczyłeś do Rzeczpospolitej Polskiej, a nie ma piękniejszego miejsca na świecie niż Polska. Przynajmniej dla nas Polaków, bo zdajemy sobie sprawę, że zaraz ktoś powie, o, a byłeś w Tajlandii? No i właśnie, idziemy teraz w miejsce po stronie słowackiej. Słowacy, widząc, jak wiadomo, wyremontowano naszą polską stronę, prawdopodobnie, że tak powiem, skusili się na to, by zrobić most, bo wcześniej ten most był, nawet nie wiem, czy był tutaj most, była jakaś kładka i to taka dosyć kiepska, a teraz jest zrobiony mościk i to taki, można powiedzieć, dla niektórych dość stresujący, jak patrzy pod nogi, bo widzisz, co się dzieje pod tobą. I oczywiście są ludzie, którzy odczuwają wtedy stres. Słowacka strona też ma fajne miejsce, tylko no wiadomo, polska strona teraz odwaliła po prostu od A do Z i człowiek, wiecie, teraz chodzi taki dumny, że to nasz kraj. A jednak, jak to się mówi, możesz sobie przejść tutaj, herbatki się napić, tam pobawić z dziećmi, a tędy możesz iść do miejsca, gdzie jest prawdziwy trójstyk. Słuchajcie, ta droga ze strony słowackiej jest dość ciężka. Bardziej ze swojej strony polecam jednak stronę polską, którą zaraz będę wracał. Chociażby gdybyście szli z dziećmi lub osobami, które naprawdę średnio sobie radzą. Ale to nie oznacza, że coś jest nie tak. Po prostu jest tu mocno stromo i szkoda by było się wywrócić. Teraz idziemy do tego pięknego miejsca, gdzie stykają się trzy kraje. Tadam! Trójstyk, czyli Czechy, Słowacja, Polska. Mini obelisk. Chociaż w jednym z odcinków na Przez Świat na Fazie nazwałem to Obelix. Gdybyście chcieli jednak naprawdę być w trzech krajach naraz, to musicie zejść tutaj. A teraz wam pokażę drogę powrotną, która jest w mojej ocenie dużo łatwiejsza. I tu jest łatwiejsza droga, co nie znaczy, że jest łatwa. Jesteśmy po stronie polskiej, chociaż skłamałbym, możliwe, że to Czechy. <laughs> No nie no, tu było dużo łatwiej, dużo łatwiej. Nie wiem, ale tu się chyba stawia jakiegoś grilla. No i widać, że tu jest jakieś konkretne palenisko. Ale chciałbym takie coś w Fazolandii. Ale myślę, że jak przyniesiesz takiego jednorazowego grilla, Chociaż trzeba by było się zastanowić, gdzie go postawić, żeby nie zniszczyć chociażby trawy. To miałoby to sens. Schodkami, jak to się nazywa? Ume Trojmezji, czyli chyba na Trójstyku. Dostępne są różne przysmaki, to chyba w koronach, bo jednak jakby nie było Czechy. Wszystkich. Wszystko. Czyli można płacić w złotówkach, koronach, złotówkach. A kartą też?
Przepraszam, nie ma internet.
Nie ma internet, bo jesteśmy na wsi. <laughs> To tutaj jest zrozumiałe. Patrzcie, to jest, jakie to jest fajne. Bierzesz w Czechach fryteczki i jesz sobie w Polsce. Albo idziesz sobie na Słowację. To jest, to jest fajne miejsce. A uwierzcie mi, kilka lat temu to była dziura yy, zabita dechami, plus jakieś pozostałości widzę starych budek. Teraz siądziemy sobie kulturalnie i po prostu przelecimy to dronem, byście zobaczyli, dlaczego warto tutaj przyjechać, dlaczego warto przez chwilę tutaj sobie wypocząć. O Jezu! O Jezu! Czy to się zatrzyma? Dobra. O, o w głowę mi się kręci. Ale to było fajne. <laughs> O, zastaw. Czeski język jest dość mocno humorystyczny dla nas, nie? Bo to wiecie, my tam kiedyś gadaliśmy, że polny zapierdalec to jest e, ten e, królik, e, Terminator to był elektryczny mordulec, ale tak naprawdę prawdopodobnie to jest tylko fake. A ja was e, żegnam z samego Trójstyku. Jest to fajne miejsce, jak sami widzicie, można też z- i zjeść, wiadomo, skromnie, bo skromnie, i napić się zimnych napojów. Po prostu to jest fajne miejsce, żeby wypocząć. A że jest tak duży plac zabaw, to wydaje mi się, że e, jest to miejsce dla każdego, bo taki, który by chciał przyjść i konsumować, to ma. Jak ktoś chce przyjść z rodziną, żeby dzieci się cieszyły, to też ma. A jak ktoś chce przyjść i po prostu usiąść i cieszyć się widokami, to też ma. No bo zobaczmy. Jest ławeczka, jest mini, bo mini tężnia, no i widok na góry również. Więc wszyscy się tu będą cieszyć. I love Trójstyk.